Trynda odda. Wiesz co, myślę, że Trynda jest fajniejszy. Myślę, że Trynda nieironicznie odda w wyższej dywizji. Yasuo w niższej, Trynda w wyższej. Nie wiem czemu. A bo ja Yasuo w sumie nie umiem grać w wyższej dywizji. O. No to chyba Trynda odda w takim razie. O kurde, Shenlona. Okej. Ale on mnie w ogóle nie bije, co jest? <laughs> O, Braum rozjebał na topie. <laughs> Pogers. Autoatak, co jest? E? No i Warwick jebany. O, dobra, nie jestem aż tak bardzo wkurwiony. Wow, autoataczek wszedł. Kurwa, Warwick jebany. Proszę, zgiń. <laughs> Warwick. Ja pierdolę. To jest taki popierdolony, nie wiem. O chuj chodzi. Dlaczego Warwick jest takim... On był tu przed chwilą. Co? On ma już cztery zero. Nie wiem, to jakiś Warwick God. Czemu on się wpierdala? Ja pierdolę, bo Q nie trafia. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Uff, dobrze, nie przeniósł się ze mną z Q. Strzelałem. No, ja tam nie idę. Ja się boję Warwicka. Warwick to jest coś, co ja nie chcę mieć nic wspólnego. A, Posalens, dzięki też za subika. Dzięki, mordo. Ty nie!
Hello, it's me Pepe Gasarz, enjoy.
Siema, siema. Dobrze, Ewelinka. Nie, ja jestem chujowy. Jednak w Lola. On ma... Co, on, to jest Adefis. To jest Adefis. Czemu ja przegrywam na Adefiza?
R K, kurwa, się. Ku, pa jak trafiam. Widzisz? Dobra, jednak Z to mój main. Idź ode mnie, wilk. O nie, pojedynek dżunglerów. Jak obaj macie low H P, to Warwick jest silniejszy. Ja pierdzielę. Nie, Warwick dziwny jest. Może go zabiję. Nie, chuj. On jest, on jest dziwnie szybki. No co on je robi? No czemu on jest taki szybki? Kurwa, kto ma low H P? E Evelynn, Liz. Ale ona jest po drugiej stronie. Nie, widzowie, I don't kumać. Dobra, mam tam pętę. I max. Lol. Z trochę silny. One shot, no Zedzik z takimi temami. Trochę jak Qiyana już. Tylko że Qiyana zrobi to samo, ale bez tego itemka na dwójce. No co uciekasz? Co ja zrobiłem? Po chuj ten flash. Zajebiście zrobiłem. Masz, dobrze. Lucian, odjebałeś. Nie, ja ci nie pomogę, to jest Warwick, gościu. <gasps> I am dead. Zakrztusiłem się chyba własną śliną. Nie, nie, przepraszam, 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 przepraszam. Oddam ci Fiza, oddam, oddam! Nie mam, bo... Nie! O kurwa. Warwick, oddam ci, oddam Fiza! Kurwa, zostaw mnie. Warwick, oddam. Nie trafiłem. Warwick, oddam ci! Aaa! No co za chuj! Oj, oj, close. mister Luciano. Ona powinna się od tureta wywalić. Nie mów mi, że ona to robi. Kurde, to jest silver, a ma takie dwieście I Q? Ja... Zostaw mnie, proszę. Jeszcze ten Red Smite, żebym mu nic nie zrobił. Eee... Nie, dobrze, Ziggs, dzięki. No ja Q nie trafiam. Ja z niczego nie trafiam. Nie, te autoataki to są pojebane, bez kitu.
Fizz, Fizz A D. Tak jak widzowie mnie pytają, Frinu kiedy kata A D? No Fizz A D nie działa, to kata A D też ok. Ja nie chcę marnować kombosy na nim. <clears throat> Dawaj Braum. Braum A D, zrobisz to. A te ataczki zablokowane. Fuck. Gewiwka stałym widzem jestem. O, nie wiem, nie kojarzę cię za bardzo, ziomuś. Chyba bardzo mało piszesz. <laughs> O, watch time czterdzieści minut. No stary, stały widz. Dobra, widzu. Uuu, jak mi jebło. No jeszcze raz mnie tak jebniesz, to się podniecę. Dobra, ginie. Ale i, i tak nie jestem zadowolony. O. Jaka ryba? Full A D ryba. Czemu on poszedł A D rybą, to ja nie wiem. Się wkurwił. No jeszcze szenik. <laughs> Dzie- Dzięki, Kubuś. Kace widza. Dobra, odzyskałem skilla na Zedzie. Powiem wam tak, nexta też zagram Zeda i wam pokażę, jak się rozpierdolę wszystkich po kolei. Ja <gasps> pierdolę! No, Fizz, użyjesz E? Nie użyję, bo to jest full A D Fizz. Dobra, uratowało cię to, że jesteś full A D Fizzem. I nie używasz E do Wave Cleara. Te pareczka, dzięki za sponsoreczka. Mogę R-kę? Co jest ty? Nie mogłem R-ki, ale... O, Masteria też dzięki za sponsorka. Ja pierdzielę, my to przegramy bez kitu. O. Nie, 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 nie. Jaki on jest popierdolony ten Warwick. Niech zrobią tego albo im pomogę. Bo my te Drake'i potrzebujemy.
Kurde, bo ten Drake to sprawi, że będzie, kurde, orańsko. To jest jeden z mocniejszych Drake'ów. Nie wiem w sumie, czy go robią bez Warwicka. No, robię. No nie wierzę. Majku! A, Q mi nie siadło. Ona zginie i tak? Okej, nie wiem jakim cudem umarła, ale nie, ja nie narzekam. Dobrze!
Dobrze, dawaj.
Dawaj, Braum! Czekaj, on tak o, ma taką tarczę. Czekaj, jaką on ma technikę? Ja muszę popatrzeć, jak Braum bije. A, nie wiem jak bije. O, z rączki też bije. On tak pu, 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 coś takiego, tak na zmianę? G W P?